czwartego marca rozpoczyna się kwalifikacja wojskowa na terenie powiatu głogowskiego. Miejscem tych czynności kwalifikacyjnych jest Starostwo Powiatowe w Głogowie. Kwalifikacja wojskowa będzie trwała od dziś do dwudziestego siódmego marca. Spodziewamy się około pięciuset czterdziestu osób, którzy będą poddani badaniom. Zasadniczym celem kwalifikacji wojskowej jest określenie zdolności do służby wojskowej. Podstawowy rocznik, który bierze udział w kwalifikacji wojskowej, to rocznik dwa tysiące piąty.
Mhm.
Zachęcam również naszych uczniów, którzy biorą udział w kwalifikacji wojskowej, do skorzystania z bogatej oferty wojska w zakresie kształcenia czy też odbycia służby wojskowej.
Mhm. Chciałem dopytać, jakie konsekwencje ewentualnie grożą za niestawienie się bez podania przyczyn osoby na kwalifikację wojskową?
Zgodnie z ustawą wójt, burmistrz, prezydent miasta może zarządzić przymusowe doprowadzenie lub nałożenie kary grzywny.
Mhm. No, posiada Pan taką wiedzę, czy zdarzały się takie przypadki w Głogowie?
W Głogowie sporadyczne, ale w innych powiatowych komisjach lekarskich były to takie przypadki.
Mhm.
Kwalifikacja wojskowa na terenie naszego kraju trwa od pierwszego lutego do trzydziestego kwietnia. Kto będzie wzywany do kwalifikacji wojskowej? Mężczyźni rocznik dwa tysiące piąty, tak zwany rocznik podstawowy, mężczyźni urodzeni w latach dwa tysiące do dwa tysiące cztery, nie posiadających jeszcze określonej zdolności do służby wojskowej. I to są osoby, które nie stawiły się w latach poprzednich do kwalifikacji wojskowej. Osoby, które w latach dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego otrzymały kategorię zdrowia B, czyli czasowo niezdolny do służby wojskowej. Kobiety urodzone w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do dwa tysiące pięć, posiadające kwalifikacje przydatne do służby wojskowej oraz kobiety, które w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym trzecim dwa tysiące dwudziestym czwartym kończą naukę na kierunkach medycznych, weterynaryjnych i psychologicznych oraz ochotnicy, którzy ukończyli osiemnasty rok życia. Kogo można zwolnić z obowiązku osobistego stawienia się do kwalifikacji wojskowej? Osoby niezdolne do pracy lub samodzielnej egzystencji oraz osoby niepełnosprawne, pod warunkiem dostarczenia wójtowi, burmistrzowi lub prezydentowi miasta dokumentów medycznych potwierdzających taką niesprawność lub niezdolność oraz poinformowanie regionalnie szefa Wojskowego Centrum Rekrutacji o dostarczeniu tych dokumentów.